Już za chwilę Sylwester i co zrobić, żeby się nie zatruć alkoholem, żeby nie mieć nieprzyjemnego kaca? Otóż potrzebujemy mięty i dziurawca. Są to dwa zioła, które pomagają zniwelować trujące działanie alkoholu i wspomagają usuwanie go z naszego organizmu. Co potrzebujemy? Już Wam mówię. Ok, czyli potrzebujemy tak. Jedną łyżkę mięty na dwie części dziurawca. I teraz jest tego sporo, ale my to będziemy potem rozrzedzać. I wszystko zalewamy bardzo gorącą wodą. Oznacza to to, że nie zalewamy wrzątkiem zaraz, który zaczął się gotować, tylko czekamy tak z minutę, gdyż nie chcemy wrzątku całkowitego, takiego mocnego do zaparzania naszych ziół. Zostawiamy to na dwie godziny pod przykryciem do naciągnięcia i następnie otrzymamy taki odwar, dosyć mocny i niezbyt smaczny, <laughs> ale można go odrobinę posłodzić cytryną, Boże, posłodzić troszkę miodem, trochę cytryną, dodać trochę cytryny i taki odwar przecedzamy, a następnie rozrzedzamy. <laughs> Czyli jeżeli tutaj mamy szklankę takiego odwaru, to dolewamy do tego około litr wody przygotowanej i to pijemy w trakcie Sylwestra, jak i po nim. No. Jak już widzicie, zielarstwo Słowian ma pomysły na wszystko. <laughs> Nawet i na nasze dolegliwości i bolączki sylwestrowe. Jeżeli chcesz więcej przepisów na ziołowe mikstury, uzyskaj dostęp do całkowicie darmowej biblioteki z masą e-booków, które są całkowicie za darmo. Wejdź w link w bio, bądź też do komentarza pod tym filmem i dostaniesz tam wszystko, co chcesz. <laughs> Cześć!